Cześć, witam bardzo serdecznie, nazywam się Dawid160PL, a to jest filmik taki troszkę specjalny, ale przede wszystkim będzie to taka luźna pogawędka odnośnie mojego kanału w związku z pewnym wydarzeniem, które dziś mija. Zwróćcie uwagę na dzisiejszą datę. Dziś mamy 15 sierpnia 2020 roku. A wiecie, co to oznacza? Że dziś mija okrągłe, no może nie takie okrągłe, po prostu 9 lat dziś mija od momentu publikacji pierwszego materiału na YouTube. Oczywiście przeze mnie. Swoją drogą wczoraj minęło 9 lat od momentu założenia kanału Dawid160PL i pierwotnie filmik ten miał być w ramach właśnie 9. rocznicy założenia kanału, ale no cóż, czas był szybszy. Także dzisiejszy materiał będzie w ramach 9. rocznicy publikacji pierwszego mojego materiału na YouTube, czyli no ponad 800 filmów temu. Niesamowity szmat czasu. Nawet pokażę wam dwa zdjęcia. To są zdjęcia tak stare jak średniowiecze, no może trochę przesadziłem, ze stycznia 2012 roku. Ileż wspomnień się wiąże tylko z tymi dwiema fotkami. I to moje poczucie własnej wartości. Nie wierzę, że takie teksty kiedyś pisałem, ale naprawdę kiedyś tak było. Jakby to pomnożyć 9 razy 365, to wychodzi naprawdę spora liczba dni, która upłynęła od momentu właśnie kliknięcia załóż kanał, czy jaki to tam przycisk wydniał. No nie jest to zbyt istotne teraz. Swoją drogą w tle leci muzyczka z jednej z pierwszych gier, jakie kiedykolwiek nagrałem na swój kanał, czyli właśnie muzyka z gry Speedy Eggbert 2. Aż się przypominają te stare dobre czasy, czyż nie? Ale dziś nie będzie o historii, będzie bardziej o tym, czego możecie się spodziewać w najbliższym czasie, a mówiąc najbliższy czas, mam na myśli najbliższy rok, czyli od tego dnia począwszy aż do 14 sierpnia 2021 roku, czyli do dziesięciolecia kanału. Możecie być niemal pewni, że do tego czasu będę starał się dla Was uploadować materiały przynajmniej w miarę regularnie. Natomiast co będzie po dziesięcioleciu, to tego tak naprawdę nie wiem, bo też no, podzielę się z Wami taką pewną obawą, bo też nie zawsze będą to optymistyczne wiadomości, że po dziesięcioleciu mój kanał stanie pod znakiem zapytania. I pewnie teraz spytacie właśnie dlaczego. Cóż, lubię nagrywać filmiki z gier, pokazać wam jak prezentuję daną grę, jak i też inne produkcje też lubię kręcić, choćby ten teleturniej wyzwania widzów na przykład. Ale jest taka, mam parę obaw związanych z kanałem ogólnie, ponieważ zwróćcie uwagę na licznik subskrybentów. On wynosi niecałe 500, co jest bardzo skromnym wynikiem po tak długim czasie już istnienia kanału. To właśnie rodzi taką obawę, czy ja powinienem dalej prowadzić ten projekt Dawid160PL, czy może odpuścić w jakimś stopniu. Od razu powiem, że nigdy nie liczyłem na jakąś ogromną widownię typu 100 tysięcy widzów czy pół miliona widzów, bo tak naprawdę nigdy jej nie zdobędę aż takiego grona osób oglądających, ale fakt, że po tak długim czasie ogląda mnie nadal tylko kilka czy no może kilkanaście osób, no nie napawa to optymizmem. To też jest takie w pewnym stopniu trochę smutne, ponieważ generalnie poświęcam się swoim materiałom, staram się, by były jak najlepsze do oglądania. Tak samo przy montażu też spędzam dość sporo czasu, zwłaszcza przy wyzwaniach widzów, gdzie montaż nawet takiego jednego odcinka 16-minutowego zajmuje no, 3 dni minimum, więc to jest naprawdę spory, spory kawał czasu. A rezultaty no, nie są najgorsze, ale też jakiejś wielkiej satysfakcji też mi nie przynoszą. Więc będę miał naprawdę poważny dylemat, czy kontynuować takie przemawianie przed mikrofonem dla zaledwie kilku bądź kilkunastu osób, czy może zrezygnować. Bo nie ukrywam, że publikując materiały na YouTube liczę się z opinią, ale tymczasem tych opinii no, nie jest za dużo. W szczególności brakuje mi trochę komentarzy od was, w sensie, no nie wiem, że na przykład o, ten moment był fajny i ten też, ale ten na przykład mi się nie podobał, tak?
Bo no, generalnie bardzo lubię takie komentarze czytać, zawsze to też, prawda, sprawia, że naprawdę ktoś dany materiał zobaczył, tak, i to mnie bardzo cieszy, że ktoś naprawdę zainteresował się moim wyrobem, moimi właśnie zmaganiami z daną grą, czy też właśnie może też pod jakimś innym elementem zwraca uwagę na moje materiały. Także no, sytuacja nie jest najlepsza, ale najgorsza też nie. Mimo to liczę na to, że przez najbliższy rok sytuacja chociaż troszkę się poprawi i będzie większe zainteresowanie moim kanałem, aniżeli tylko kilkadziesiąt wyświetleń. Mówię o najnowszych moich produkcjach. A jeśli nie, no to będę miał dylemat, ale to dopiero po dziesięcioleciu będę się zastanawiał, co z tym fantem dalej zrobić, bo nie ukrywam, że kanał prędzej czy później się wypali i tak, i skończy się też, ale mam nadzieję szczerą, że jeszcze, jeszcze nie teraz. A dlaczego po dziesięcioleciu dopiero? Ponieważ chciałbym, żeby kanał przetrwał 10 lat bez względu na wszystko. W końcu 10 lat to jest bardzo okrągła liczba. Ja wiem i to bardzo dobrze wiem, że mój kanał pod kilkoma względami się niczym nie wyróżnia, ale na przykład taką serię jak Zagrajmy w Stranger to nigdzie nie zobaczycie niż u mnie. Albo choćby Zagrajmy w Trackmanie Sunrise też nigdzie nie widziałem, na polskim YouTubie przynajmniej. A mogę się założyć, że bardzo wiele osób, zwłaszcza z Trackmanią Sunrise, ma bardzo fajne wspomnienia z czasów dzieciństwa choćby. I na pewno ucieszyliby się, gdyby zobaczyli właśnie taką moją serię Zagrajmy z tej gry. Czyli kręcę poniekąd unikalne gry, przynajmniej niektóre, a z tych ogólnych rzeczy, no cóż, gram na najwyższym poziomie trudności. Z pewnością nie każdy gracz na wizji tak postępuje, wybiera z reguły niższy poziom albo w ogóle idzie na łatwiznę. Ja gram na najwyższym poziomie, bo no z reguły są największe wtedy emocje. Przekonałem się o tym choćby w Zagrajmy w Stranger, bo Stranger jest naprawdę trudną grą na najwyższym poziomie. W serii Zagrajmy w Horror Ace, gdzie udowodniłem, że niemożliwe jest możliwe, czy też w serii Zagrajmy w Far Cry na poziomie realistycznym. Tam też naprawdę ciężko było.
Ale też dzięki temu, że gra jest trudna i stawia naprawdę solidne wyzwanie, to też satysfakcja rośnie z takiego wykonanego, trudnego zadania. A poza tym jeszcze mój komentarz głosowy. Staram się ogólnie podejść dość humorystycznie do danej gry, co oczywiście nie zawsze mi wychodzi, ale wiecie dobrze, że człowiek ma swoje lepsze, jak i też gorsze chwile. A, no i sam komentarz, który uważam, że stoi na naprawdę dobrym poziomie. Chociaż nie mogę tego powiedzieć o komentarzu z grudnia 2014 roku, kiedy to publikowałem swoje pierwsze materiały z głosem. Tam komentarz mój był strasznie sztywny. Nawet jeden z widzów mi to wtedy zarzucił, ale teraz sytuacja zmieniła się niemalże o 360 stopni. No i myślę, że teraz jest o wiele lepiej. Zatem no, mógłbym nawet rzec, że mój kanał przynajmniej w jakimś stopniu się wyróżnia od setki innych kanałów związanych z grami. Nawet pamiętam, że na przestrzeni lat były takie osoby, które przyznały mi, że jestem fajnym twórcą i wręcz dziwiły się, czemu mam tak mało wyświetleń pod filmikami. No ale cóż, życie. Życie pisze własne scenariusze, jak słyszałem od pewnej pani z liceum, ale to nie jest najważniejsze. Więc wydaje mi się, że wyrzuciłem z siebie to, co chciałem z siebie wydusić, podać na talerzu wszelkie moje obawy, rozmyślenia, no i tak dalej, i tak dalej. Przejdźmy zatem teraz do, mam nadzieję, przyjemniejszej części tego specjalnego audiologa z okazji, przypomnę, 9. rocznicy publikacji pierwszego mojego materiału na YouTube, czyli do tego, co zamierzam nagrać dla Was przez najbliższy rok. Bo nie ukrywam, iż mam parę pomysłów na filmy, niekoniecznie będącymi oficjalnymi odcinkami Zagrajmy Wy, czy też odcinkami teleturnieju albo nostalgicznej wędrówki. Ale do pomysłów przejdziemy za chwilę. Na razie wspomnę Wam o tym, iż będę chciał ukończyć dwie obecnie prowadzone serie Zagrajmy, czyli z Harry'ego Pottera Kamienia Filozoficznego i z Trackmanii Sunrise Extreme. Generalnie mam już nagrane 9 odcinków z Harry'ego i prawie tyle samo z Trackmanii Sunrise, ale oczywiście będę produkował dalsze odcinki. Serię z Harry'ego będę chciał skończyć już na początku września, wrzucić ostatni odcinek, tak żeby została już do przejścia tylko Trackmania Sunrise.
Ale żeby nie było tak, że będę publikował po Harrym Potterze tylko materiały z Trackmanii, to pomyślałem sobie, że może zrobię ankietę, ponieważ czy w ogóle robiłem jakieś ankiety na kanale? No szczerze mówiąc nie przypominam sobie, więc myślę, że to byłoby dość ciekawe zrobić ankietę na temat tego, co chcielibyście zobaczyć jako serię alternatywną dla Trackmanii Sunrise Extreme, gdy już uporam się z Harrym Potterem. Byłoby kilka propozycji gier, z których wybralibyście jedną grę, którą nagrałbym no zaraz po Harrym Potterze, myślę. No i żeby gatunki właśnie gier się nie powtarzały, w sensie nagrywałbym, żeby uniknąć sytuacji, że nagrywam obie gry samochodowe, to właśnie wybierać będziecie z gier właśnie niewyścigowych. Możecie oczywiście dać znać, czy chcielibyście taką ankietę na kanale, czy chcielibyście wziąć w niej udział, bo no, myślę, że to byłby dobry pomysł, wybranie tej gry, którą chcielibyście najbardziej zobaczyć u mnie właśnie. Co jakiś czas między odcinkami Zagrajmy będzie teleturniej, wyzwania widzów, także tu się nic nie zmieni. Akurat trasek mam tyle, że mógłbym spokojnie nakręcić dwa odcinki nawet. Gdzieś we wrześniu planuję kolejne odcinki z nostalgicznej wędrówki, w których przechodzić będę grę Kangurek Kao 1, oczywiście na najwyższym poziomie trudności, czego nie dokonałem w pierwotnej serii na przełomie 2011 i 2012 roku. Natomiast po Zagrajmy w Trackmanie Sunrise Extreme będzie, moi drodzy, niespodzianka. A przynajmniej mam nadzieję, że to będzie niespodzianka, ale chodzi mi o to, że nie dowiecie się, z jakiej gry będę kręcił. Być może kiedyś wam powiem, jeszcze przed premierą nowej serii, ale na pewno teraz nie powiem. To teraz powolutku przechodząc do innych moich pomysłów na filmy, to mam takiego pomysła, niczym Ferdek Kiepski ze Świata według Kiepskich, żeby nagrać serię, żeby nagrać w nostalgicznej wędrówce grę, którą przechodziłem jeszcze w okresie 2011-14, czyli jeszcze bez mojego komentarza, w zupełnie innym stylu. Takim stylu, na który chyba jeszcze nikt się nie zdecydował, myślę. Wypatrzyłem sobie jeden tytuł, gdzie myślę, że taki styl mógłby się nawet sprawdzić i nie ukrywam, jestem strasznie ciekaw, jak to wyjdzie w praniu. Ale to dopiero myślę, że w nowym roku.
Kolejny mój pomysł to odcinki w pewnym stopniu bonusowe z niektórych moich najnowszych serii Zagrajmy. W grze Stranger na przykład, którą przeszedłem całą, jest taka ekskluzywna misja. Ona występuje tylko w wersji demonstracyjnej, w pełnej wersji jej niestety nie ma. I w takim odcinku bonusowym bym tę misję wam pokazał i ją przeszedł. Z kolei w Trackmanii Original tam też występują niektóre ekskluzywne mapki, także występujące w wersji demonstracyjnej tylko, w pełnej wersji niestety tych tras zabrakło. No i pytanko moje brzmiałoby, czy chcielibyście takie dodatkowe materiały z gier zobaczyć? Czy może jednak skupić się wyłącznie na oficjalnej zawartości gry, jak do tej pory? Jak pewnie wiecie, w jednym z odcinków Zagrajmy w Trackmanie Sunrise Extreme podzieliłem się z wami pewną refleksją na temat najnowszej jak na razie Trackmanii na rynku, mianowicie Trackmania Nations Remake. Akurat w ten tytuł jeszcze nigdy nie grałem, chociaż udało mi się ją zainstalować poprawnie i nawet uruchomić. Chciałbym wam pokazać, co ta gra zawiera i jak się mierzę z pierwszymi tamtejszymi trasami. Po raz pierwszy w życiu pragnę ostrzec. Tylko czy chcielibyście taki materiał zobaczyć? Jeżeli tak, no to dajcie znać. No i dobrze, moi mili, myślę, że przekazałem wam już te wszystkie najważniejsze kwestie, które chciałem wam przekazać. Mam nadzieję, że wysłuchaliście do końca i jak widzicie, jeszcze mój kanał żyje, funkcjonuje, ma się dobrze. Ale co będzie się działo za rok, no to tego już nikt nie wie. Co będzie się działo nawet za miesiąc, to tego nikt nie wie. No ale myślę, że będę jeszcze materiały publikował. Jeszcze nie czuję się jakoś zniechęcony czy coś w tym stylu, chociaż też chwilę słabości mam. Bardzo wam dziękuję za wysłuchanie, jeżeli dotarliście do końca. Dziękuję każdemu, kto jest jeszcze ze mną i ogląda mnie przynajmniej od czasu do czasu, bo ma to dla mnie naprawdę spore znaczenie, żeby pomimo tak skromnej oglądalności na moim kanale cieszyć się tym, co się ma. Także jeszcze raz serdeczne dzięki dla każdego aktywnego widza i mam nadzieję, że jeszcze się nie rozstaniemy. Życzę wam miłego dnia, zadawajcie pytania, postaram się na wszystkie odpowiedzieć i trzymajcie się ciepło. Do usłyszenia w kolejnych moich materiałach.